Sezon na grzyby trwa w pełni, bo sprzyjają temu dogodne temperatury, a do tego w lasach jest dość wilgotno. Widać to szczególnie w mediach społecznościowych, gdzie ostatnio wiele osób chwali się zdjęciami swoich zbiorów. Wskazują one na to, że jest wysyp grzybów, więc i ich amatorów sporo można spotkać w lasach. Nie wszyscy jednak wiedzą, jak właściwie zbierać grzyby.
W trakcie grzybobrania obowiązuje nas kilka takich podstawowych zasad, tak żeby to grzybobranie, grzybobranie było zarazem i przyjemne, i bezpieczne. Po pierwsze, taką podstawową zasadą jest to, że na grzyby zabieramy przewiewne koszyki, tak? Czyli grzyby zbieramy w takie wyposażenie, które zapewni przewiewność, dostęp powietrza, ponieważ zbieranie grzybów w jakieś foliowe reklamówki, tak, może powodować ich zaparzenie i w związku z tym one później szybko się psują, a jeżeli się zepsują, to również stają, staną się dla nas też no, niekorzystne dla naszego zdrowia. E, Idąc do lasu również dobrze zaopatrzyć się w jakiś przewodnik dotyczący grzybów, atlas. Oczywiście też mamy teraz dostęp w naszych smartfonach do internetu, więc również te informacje w razie jakichś tam wątpliwości będą nam przydatne. Czyli to jest takie podręczne, że tak powiem, wyposażenie, które nam pozwoli pozbyć się jakichś wątpliwości. O, oczywiście, jeżeli mamy jakiekolwiek wątpliwości, to nie zbieramy takich grzybów, absolutnie nie spożywamy. Każda cecha grzyba budząca nasze podejrzenie jakby kwalifikuje go do odrzucenia.
Wiele osób wycina znalezionego grzybka, a powinno się go w całości wykręcać z podłoża.
Tak, żeby można było faktycznie ocenić wszystkie cechy tego grzyba, ponieważ no, tu pewne takie elementy decydujące o tym, czy grzyb jest jadalny, czy też nie, będą się znajdowały w tej ukrytej dla nas części, tak? A czasami też jest taka praktyka, że zbieramy tą jakby najbardziej dla nas pożądaną część grzyba, czyli powiedzmy kapelusz, natomiast pozostawiamy wszystko to, co, co, co wydaje nam się nieprzydatne, a jednak w tej ocenie takiej końcowej jest ważne.
Nie wolno ich także długo przetrzymywać po przyniesieniu z lasu.
Po powrocie do domu grzyby albo umieszczamy bezpośrednio w lodówce. Generalnie jest taka zasada, że grzyby powinniśmy w ciągu czterdziestu ośmiu godzin przygotować i spożyć, tak? Oczyszczamy te grzyby, segregujemy i jak najszybciej sporządzamy z nich potrawę. Tutaj też taką ważną zasadą jest również to, żeby nie zbierać bardzo młodych owocników, ponieważ to są jeszcze niewykształcone okazy, które no, łatwo jest pomylić z grzybami trującymi, tak? I nie zbieramy również grzybów starych, ponieważ pomimo tego, że są one zaliczane do gatunków jadalnych, to przez to, że już zaszły w nich jakieś niekorzystne przemiany, mogą również być dla nas no, niekorzystne i później niepotrzebne sensacje z tego mogą wyniknąć.
Najbardziej popularne są podgrzybki brunatne, których w lasach jest najwięcej. Pożądane natomiast są borowiki, ale trzeba wiedzieć, gdzie rosną, bo nie wszędzie można je spotkać. Nie wszystkie grzybki jednak nadają się do spożycia, więc co zrobić, jeśli nie jesteśmy tego pewni?
Codziennie prowadzimy takie porady grzybowe w godzinach od dziewiątej do czternastej.
Ale nawet jeżeli ktoś przychodzi poza tymi godzinami, to nikt nie odchodzi bez takiej porady. Zawsze tutaj jesteśmy otwarci i w tym okresie grzybowym jak najbardziej dla klientów dostępni.
Jak przyznała Katarzyna Bąkowska, mieszkańcy rzadko przynoszą grzyby trujące, a przychodzą każdego dnia.
Pojedyncze przypadki jakieś się zdarzają, natomiast generalnie osoby, które zbierają grzyby, raczej znają się na tych grzybach. Czasami coś budzi ich wątpliwości, ponieważ grzyby też mają to do siebie, że wpływa na cechy, na ich cechy zarówno temperatura, wilgotność, tak, dostęp do światła, rodzaj ściółki. Także czasami ten owocnik może jakoś tam odbiegać, powiedzmy, od tego, co znamy, tak? Wtedy jakąś tam wątpliwość to wzbudza.
Dlatego od kilku lat w Koninie i powiecie nie było przypadków ciężkiego zatrucia ze śmiertelnymi włącznie. Poza tym bardzo ważne jest to, jak się zachowujemy w lesie. Nie powinniśmy bowiem hałasować, a także niszczyć napotkanych grzybów niejadalnych, bo stanowią one pożywienie dla zwierząt leśnych.